Z Bożą i Twoją pomocą wybieram tych kandydatów do pełnienia służby ministranta w zgromadzeniu liturgicznym w parafii Matki Bożej Królowej Rodzin w Dziekanowie Leśnym.
Bogu niech będą dzięki.
Drodzy rodzice, wasze dzieci zgłaszają się do służby liturgicznej, bo usłyszały szczególne wezwanie Boże. Stało się to za waszą zgodą. W jaki sposób wy dzisiaj składacie je Bogu w ofierze, by mogły Mu służyć przy Jego ołtarzach, w Jego świątyni. Jeżeli ich pragnienie jest szczere, będą mogły przez wiele lat, a może i do końca życia, pełnić tę świętą służbę, a przez to nie tylko widzialnie zbliżać się do najświętszych boskich tajemnic, ale przede wszystkim stać się umiłowanymi przyjaciółmi Jezusa Chrystusa, któremu będą służyć.
Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. W jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa. Weselmy się z Nim i radujmy. Z pokorą szczerą miłujmy Boga. Z czystego serca miłujmy się nawzajem. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego.
Wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany.
Skoro się wszyscy tu gromadzimy, strzeżmy się tego, co nas rozdziela. Niech ustaną wszystkie gniewy i spory, a pośrodku nas niech będzie Chrystus. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego.
Życzymy, aby Jezus Chrystus był dla was źródłem niewyczerpanych darów, abyście całym swoim życiem świadczyli o swej przynależności do Boga.
W jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa. Weselmy się w Nim i radujmy. Z pokorą szczerą miłujmy Boga. Z czystego serca miłujmy się nawzajem.
Bracie, siostro, nie jesteś sam. Jezus jest z tobą i dla ciebie. Nie rezygnuje, ocali cię. Ale nie wchodź już w to, co cię niszczy, poniża, osłabia. Nie patrz na węże, które cię kąsają. Spójrz na krzyż, na którym pozostał ten, który zwyciężył ból, cierpienie i śmierć. Amen.